Witajcie! Z tej strony Skater i witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w Tomb Raider. Tak, Tomb Raider. Mamy tu sobie najnowszą produkcję, najnowszą wersję Lary Croft zatytułowaną Tomb Raider. To są moje ustawienia. One powinny być chyba na ultra. Ja i tak, nie, chwila, chwila, chwila. Najlepsza ultra, no i takie mają zostać. I tak się nic nie zmieniam. Tak. Więc, wracając, robię serię z Tomb Raidera, po prostu, że mi się podoba ta gra. Jest strasznie dynamiczna, jest dużo przygód w tej grze i bardzo, bardzo fajna fabuła. W ogóle nawet nie wiedziałem, że da się tak poruszać tutaj. A więc, bez zbędnego pieprzenia, gramy. Jedziemy dalej, chwilę, tylko zobaczę, czy ustawiłem język polski. Język tekstu. Napisy włączone. Głośność efektów. To w sumie możemy podgłosić. A wszystko niech sobie tam zostanie. Gram na kontrolerze, żeby nie było. Nowa gra. No i tutaj tylko sprawdzałem, jak się nagrywa, więc jedziemy z nową gierą. Na trudnym? Nie, na normalnym. Zostawmy sobie normalny.
Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie. W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
Dobra, i wchodzimy już do rozgrywki. Jak wiele ludzi gra sobie na angielskiej wersji, tak ja stwierdzam, że Karolina Gorczyca, tak się nazywa aktorka, która dubbinguje Tom Lara Croft właśnie, odwaliła naprawdę kawał dobrej roboty i myślę, że wczuła się w tę rolę, wczuła i nie pieprzy farmazonów, jak to czasami w grach jest. Ale wgryźmy się w fabułę, co tu się dzieje? Dobra, nie słyszą nas. Rozbiliśmy się statkiem jakiejś wyspy. Co tu się dzieje? Oh shit, dostaliśmy... Ogłuszeni zostaliśmy. No, no, no. Where the fuck am I? Gdzie ja do cholery jestem? Ale przyznacie sami, ta gra jest naprawdę cudowna. No świetna jest, kurna mać! Zarąbista. Przepraszam, że tak się zachwycam, ale po prostu uwielbiam, kiedy gra jest, no, wybornie zrobiona. Jeszcze jest update'owana, nie postawili kreski na tej grze. I naprawdę gra ma w sobie potencjał, można przechodzić na nowo, na nowo, na nowo, na nowo. I nic się nie stanie. Dobra, ale obudziliśmy się i ocknęliśmy się tak właściwie i... Gdzie my jesteśmy? Co mamy zrobić? Tak dla ciekawych mam stałe 60 klatek przy tych ustawieniach ultra. Więc tutaj mamy popchnąć jakieś zwłoki, żeby się podpaliły. Przez co odkryją nam drogę na dół. Dobra. O! I zapaliły nam maszt. Maszt? Jakieś rusztowanie, coś takiego. Rozbijamy się o, i zaczepmy. O shit! That hurts! Fuck. Oh! Fuck my life! Kompletnie o tym zapomniałem. Naprawdę, <laughs> ja mam to teraz...
O, fuck this shit! O Jezu! Dobry pomysł, Lara. No i wracając, odnowiona Lara, powiedzmy młodsza jest, no przyznam, bardzo, bardzo, bardzo piękna. Bardzo. Dobra. Trochę nas oszołomiło.
O Boże.
W ogóle tu się tam ukrzyżowali.
Nie.
Znaczy, możemy to tak nazwać.
Co to za miejsce?
Zaraz wam powiem, że jest czułość za dużo. Przepraszam, że tak teraz. O Jezu, niegraficzne. Shit. Kontroler, czułość celowania. O Jezu. No niech będzie taki. O. Powiedzmy. O. No i wybornie. Jakiś ziomek tutaj powieszony. W ogóle co tu się dzieje? O, weźmy pochodnie. Na pewno nam się przyda.
Może być ciszej.
Spalmy to, żeby odkryć naszą drogę dalej. Tutaj to zdecydowanie nam ułatwi przejście. Na razie jest to pewnie taka mapka tutorialowa, która wprowadza nas do gry.
Nie usłyszał.
No i po naszej pochodni.
Cholera.
Dobra, podpalmy sobie ją na nowo. I wskoczmy sobie... Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie. Nikt nas tutaj nie słyszy. Podpalmy sobie ten maszt. Wow, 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 co ja robię? Co ja tworzę? Co da nam to, że wybuchnie beczka? Tak? Dobrze widzę? Czy nie? Dobra. Dobrze, pamiętam. W ogóle przeszedłem tę grę dość dawno, więc mogę mało pamiętać tej gry. Dobra, przejdźmy sobie tędy. Wow! Ziomuś! Zostaw mnie ty... Paruwo! Dobra. Ogarnąłem.
Było blisko.
No, pomóc, pomóc, dobra, dobra. Każdy chce pomóc takiej Larze Croft.
Wolę się nie zatrzymywać.
Dobra, dobra, cicho bądź tam. <laughs> No przecież idę, ale nie w twoją stronę, baby. Przejdźmy sobie. Ale zobaczcie, jak te szczegóły są wszystko naprawdę bardzo dobrze zrobione. I szczerze, nie mogę się doczekać, aż kupię PlayStation 4 i kupię na nią wersję Tomb Raidera Definitive Edition. Gdyż wszystko, co będzie, co jest w tej grze, będzie ustawione na maksa. Plus będą wszystkie najnowsze rzeczy od Nvidia, typu sierść nowa, to znaczy każdy wilk, każda sarna i tak dalej ma oddzielnie renderowaną sierść, co sprawia wrażenie większego realizmu.
Więcej ognia. Bogu dzięki. Co to za maszyneria?
No oczywiście wszystkie tekstury są odpalone w jak najwyższej rozdzielczości i po prostu no aż chce się zagrać w tę grę znowu, znowu i znowu i znowu. Co my tu mamy zrobić? Aha, dobra. Musimy zebrać sobie kilka rzeczy. Podnieść to. Wsypać. I na nowo.
To wszystko przynosi tu przykład.
W sumie zróbmy tak. Od razu możemy sprawdzić, czy da się to podpalić. Da się. Dobra, to nie musimy jeszcze raz. I popchnijmy. O fuck, wybuchowa beczka. Trzymaj się, Lara. Wow!
Muszę się stąd wydostać.
No, to by się to przydało. Dawaj, ruchy, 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 Lara. Ruszaj tyłek. To jest troszeczkę niebezpieczne. Takie bieganie w korytarzach pełnych zawalających się kamieni. Oh shit! Fuck this shit! Co się dzieje? Aaaa! Wow, gdzie ja jestem? Fuck! Nie pamiętam tego! Statek? No skacz, paruwo! <laughs> Paruwo. Statek? Skąd tu statek w ogóle? Zaraz zginę. Zaraz zginę, założę się. Jak to będzie taki fail... Nie, nie, dobra, nie było faila. Failu. Dobra, przechodź, przenikaj! No nie, no nie powracaj do mnie, baby! O... Y! Nie zdążyłem! Nie wiedziałem, który guzik. O fuck, przepraszam was z tego faila. To tam takie tam. Dobra, no ale jesteśmy niedaleko, to jest plus. To ja sobie przyciszę taki mikrofon. Znaczy... Byk. Dobra. No i zgiń! O fuck, ale go dziabło. Znaczy słuchawki chciałem sobie przyciszyć, tak? Dobra, przyciszyłem. <laughs> Jestem zakręcony przez tę Larę Croft, bo naprawdę świetnie mi się w nią gra. Dobra, ale łap się! Ej! No, dobra, już myślałem, że podniemy. Na prawo, na prawo, na lewo. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. Niczym kocica. Dawaj! Na prawo. Randomowo klikam guziki. Ruchy, ruchy, ruchy. A, już mało, już mało, już mało zostało. Uff. Jest, nareszcie. Uff. <laughs> Nareszcie się nam udało.
Wow! Takie wejściówki bardzo lubię. Zaskakujące na początku i rozwijające się podczas gry. Naprawdę przyjemne, przyjemne, ale zobaczcie, jakie te wszystkie szczegóły, no i po prostu nie mogę się tym nie zachwycić, no po prostu jest świetna ta gra. Co się dzieje? W ogóle samoloty są wokoło i statki i w ogóle...
Szalupa.
O, szalupa nawet.
Gdzie oni są?
Fajnie.
Pewnie poszli w głąb lądu.
No to poszukajmy ich. Domyślam się, że te osoby, które były na plaży, to są nasi przyjaciele. Tak.
Dobra. Powoli.
Powoli, bo się zniszczy. Tak, powoli, bo się rozciapie. Dokładnie.
Boże.
Spokojnie, Lara, nie denerwuj się. Nie spoglądaj w dół. Chyba się nie da. Fuck.
W porządku.
<laughs> I jeszcze się uczysz. Młodzie Jaszku? Młodzie Jaszko? Nie wiem. Nieważne. Jump! Dobra. I spokojnie sobie wejdźmy na górę. Gdzie to nas prowadzi? Tam nas prowadzi, okej. Teraz będą elementy wspinaczkowe. Wow. Wow. Nice, nice. Nieźle. Ładnie to wygląda. No i hopa. Złap się. Dobra. Podskocz. Jak się skacze. Spokojnie, Lara. Wszystko jest pod kontrolą. Najlepszy gracz tobą steruje. <laughs> Przeskoczmy sobie. O, łap się, łap się. Dobra, dobra. Dobrze, że wyświetlają się ikonki. Trudno by było, jakby się nie wyświetlały i na wyczucie to jechać. Ale jakby ktoś już się wczuł. Wow! Co to było? Dobra, przejdźmy sobie tutaj tak spokojnie. Obok krawędzi. No i wejdźmy sobie tutaj. Tak, wylewanie się na ścianę. No, wiadomo. Wspinaj się, Lara. Hopa.
Rzeczy same.
W rzeczy samej, tak.
Sam!
Sam to jest bodajże nasza przyjaciółka.
Musieli tędy przechodzić.
Co tu znalazłaś? Kamerę? Zapałeczki. O, to się tobie przyda. Prawie jak Bear Grylls. No i krótkofalówka.
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy? Muszę ich znaleźć.
Odcinki z Lary Croft będą jakieś 20-25 minutowe. No i myślę, że... No spokojnie, no złap się, miałaś się złapać! Przecież wszystko kliknąłem dobrze. Wow. Gdzie ja spadłem? Wow, klimacik. Dobra, dobra, spokojnie, Lara. Wszystko się ogarnia. O! Miejsce na ognisko.
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
No, w burzy pewnie mało osób będziecie słyszeć. O, widzę, że już nazbierała troszeczkę drewna, co oszczędziło nam czasu. Miło, miło. No jedna, serio. <laughs> I takie by się teraz złamało. <laughs> I koniec z rozpalaniem. A, jest precyzja. Nie no, pięknie. Rozpalać ogniska to potrafisz, ale czy zabijać i polować na zwierzęta, to jeszcze nie wiem.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej chimiko-mitycznej Słonecznej Królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają.
I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Więc Lara przegląda jakieś zapiski z
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro?
poprzednich, znaczy z ostatnich.
Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai... Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie. Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Mam 30 lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, <laughs> jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Wow.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie mówcie, że poważnie.
<laughs>
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
No dobrze. Przedstaw nam swój plan.
O, ciekawa grupka osób. Ciekaw jestem, czy wszyscy ocaleli po tym, jak dostałem w głowę.
Nie mogę tak tu siedzieć.
No nie możesz.
Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Ale w sumie ja też dłużej nie mogę, więc... Ech.
Naprawdę, początek zaczyna się bardzo, bardzo obiecująco i dokończymy tę serię oj, oj, w niekrótkim czasie. Jak w 3 dni to nagram, to będę po prostu wyrzucać odcinki, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie. Jak już wcześniej powiedziałem, odcinki będą po 20-25 minut. Takie nie za długie, nie za krótkie. Idealne do obejrzenia, na przykład, nie wiem, przed obiadem, przed akcjami, przed snem, cokolwiek. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Tomb Raider. Siemaneczko, pa pa!